Słuchajcie, w takim razie pierwszy śmiech, który zademonstrujecie, pierwszy rodzaj śmiechu, to będzie taki śmiech cyniczny, takiego cwaniaka, który nie bardzo liczy się z innymi ludźmi. Czyli robimy wdech i następnie na wydechu śmiech. Uwaga, wdech. Super, super. Znowu wypuszczamy powietrze, śmiejąc się jak słodka idiotka. Wyalienowany neandertalczyk usatysfakcjonował rozentuzjazmowanego paleantropologa.
Neandertalczyk usatysfakcjonował rozentuzjazmowanego
Wyalienowany neandertalczyk usatysfakcjonował rozentuzjazmowanego paleontropologa.
Bardzo dziękuję.